A cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę kilka takich e, niewypałów, można powiedzieć, które nie doszły do, e, do skutku. E, jest to na początku, na pierwszy rzut e, samochód Kia Picanto z dwa tysiące dziewiątego roku. E, samochód oczywiście z ubezpieczalni, ale to jest gdzieś tam znalezione przez jakieś tam te ogłoszenia Unfall, Unfall Gebrauchtwagen przez klienta na, na stronie internetowej. E, samochód z pierwszych rąk, e, natomiast już na wstępie się okazało, że te pierwsze ręce to jest to firma, a samochód służył jako auto służbowe dla pracowników tej firmy, dla pań administracyjnych do poruszania się po mieście. Auto jest oczywiście uszkodzone, jak widać jest uszkodzona klapa, jest uszkodzony tylny błotnik, jest uszkodzony tylny zderzak, niestety pas i wnęka bagażnika tak samo oraz jak się okazało na miejscu e, układ wydechowy. E, Samochód praktycznie jest to typowy miejski zamulacz poruszający się po mieście. E, Samochód atrakcyjny, ma bardzo atrakcyjny przebieg, potwierdzony T I F-ami, to jest, zaraz zobaczycie później, to jest siedemnaście tysięcy. Z zewnątrz auto można powiedzieć, że jest nawet zadbane, nietknięte, nie ma jakichś tam rzeczy. Nowe opony nawet są do samochodu założone świeżo przed T I F-em, bo inaczej pewnie by T I F-u nie przeszedł. Jednak uważam, że większość rzeczy w tym samochodzie, ze względu na to, jaki ma przebieg, jest do wymiany. Jeżeli chodzi o tutaj te tylne uszkodzenia, to jak mówię, pocisnęło delikatnie tutaj komorę bagażnika w takim pierdolocie. To są takie same koszty naprawy jak w jakimś aucie klasy troszeczkę wyższej, droższym, lepszym, tak? Powiedzmy, że są tańsze, ale trzeba to wszystko robić. Cena samochodu tysiąc trzysta euro. Samochód jest wyposażony w centralny zamek, ma szyby elektryczne cztery, lusterka elektryczne, takie pierdoły. Ale co jest najgorsze, słuchajcie, siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć przebiegu i przez ten czas auto miało tylko trzy serwisy, słuchajcie, trzy serwisy, automat jeszcze do tego oczywiście syf w środku, jak to mm, auta z Niemiec, normalne. Więc jeżeli miało trzykrotnie wymieniony olej przez dwanaście lat, to powiedzcie, co się będzie działo za chwilę z silnikiem, tak? Do tego zawieszenie skrzypiące, em, delikatne wycieki na amortyzatorach po prostu spękane, ja tam później patrzyłem, już nie wchodziłem z telefonem pod to gumę od Zimmerbloków, no to jest po prostu dramat. Kolejny samochód, tutaj mamy polówkę. Auto z dwa tysiące dziesiątego roku, też po e, lekkim strzale, no dociśnięciu na parkingu można powiedzieć. Bzdura pierdoła. Tu się w zasadzie nie można było do czego doczepić. E, jest pęknięte mocowanie lampy, jest uszkodzony grill po prostu, chłodnice są całe, klima działa, płyn jest, wszystko jest ok, czyli kosmetyka. Tu jest uszkodzona lampa, błotnik zagięty jak widzicie i zderzak, tak? Wszystko jest fajnie, natomiast gdzie jest haczyk? Auto kosztuje e, niecałe, tam chyba było dwa i pół tysiąca euro niecałe.
W tej polówce jest to drugi właściciel, z tym, że drugi właściciel jest prawie od dziewięciu lat. Natomiast co się dzieje? Właściciel e, mieszka na terytorium Niemiec, natomiast jest pochodzenia no, nie niemieckiego, tak? I właściciel po kolizji, po tam zdaniu samochodu wyjechał. I nie ma z właścicielem kontaktu od prawie miesiąca, a co za tym idzie, nie ma dużego briefu, nie ma karty pojazdu, nie ma, nie ma dokumentów pozwalających e, e, sprawnie wywieźć samochód i go po prostu za-, zarejestrować na terenie kraju, choć auto bardzo zadbane, podstawowo, naprawdę podstawowo wyposażone. Mm. Silnik sprawny, zawieszenie się nie można do czego doczepić, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy przejechane, do stu piętnastu ma nawet serwis, także wszystko tu ok, ale tak jak mówię, e, przy, po przyjechaniu na miejsce, oczywiście tutaj byliśmy w Volkswagenie i to jest dosłownie dziesięć kilometrów od miejsca, do którego ja jeżdżę bardzo często do Volkswagena, więc tak jak mówię, to samo miasto, inna dzielnica, fajne auto, ale niestety haczyk polega na tym, że nie ma kompletu dokumentów, nie ma żadnego kontaktu. E, tutaj salon umywa od tego ręce, natomiast ubezpieczalnia, <laughs> czy tam, czy tam osoba, która to wystawiła, no nie przesłała takich danych. No tak to jest, jak to jest, jak to się mówi, zwykłe auto z ogłoszenia gdzieś tam ściągnięte. E, nie ma pełnych danych, tak jak my to mamy, jak jedziemy po samochody. Nie ma po prostu dużego briefu do samochodu. No jest totalna kupa. Ja się autem, e, przejechałem, posprawdzałem sobie tak samochód, a ta informacja dosłownie doszła do mnie na sam koniec, że jest ten, oczywiście tam się deklarują, że to wszystko zostanie załatwione, że to zostanie dosłane, oczywiście wszystko jest w formie pisemnej, ale kiedy? Pytanie jest kiedy? Za tydzień, za dwa, za miesiąc, za pół roku, za rok albo wcale, tak? Jeżeli tam właściciel jest, nie wiem, nie, nie, nie udostępniono takich danych, ale tutaj po, e, po danych z briefu wy, wy, wychodzi, że jest jakiś Hindus czy ktoś, także no, no jest, no jest dramat, odzyskanie briefu e, to są koszty, czas, adwokaci i pieniądze, tak? Także masakra. No i tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, podjechałem o takiej małej miejscowości o, na, na zaraz przy granicy czesko-niemieckiej. Ja akurat tutaj jeżdżę do Eckentalu. E, jest polówka dwa tysiące dziesiąty rok, e, tak samo znaleziona przez klienta. Mamy tutaj samochód. E, auto ma przejechane, tak, ma przejechane, wersja podstawowa. Jest oczywiście uszkodzone lekko z przodu. No, praktycznie wyciągnąłem samochód, żeby się nim przejechać, popatrzeć, po prostu stwierdzić, czy, czy jest sens to auto oglądać, ponieważ jak już zobaczyłem samochód z zewnątrz, to już wiedziałem, co będzie nie tak. Po prostu myślałem, że jest to brud, bo auto stoi na, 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 na takim szutrowym terenie, tak. Jak się jednak później e, okazało, ten e, kurz to nie był kurz, czy tam jakieś tam, e, prawda, błoto, tylko po prostu auto jest tak skorodowane od spodu, w sensie progi, podłoga. Do tego uszkodzenia po wyciągnięciu lampy się okazało, że tam w środku też jest, usz-, jest uszkodzone, jest mimo wszystko podłużnica jest wygięta. Nie ma jakiejś tragedii, tak, no ale za to auto śpiewają z dwa tysiące dwieście euro, jak to przeliczyć wszystko, do tego zrobienie progów, zrobienie podłogi, konserwacja podwozia, tam jeszcze są wycieki, nie, nie duże, bo nie duże, ale zapruszenie na silniku spod pokrywy, spod koła pasowego, zapruszenie na skrzyni, ale to jest zapruszenie na łączeniu, czyli uszczelniacz wału. Jak się uszczelniacz wału wymienia, trzeba zrzucać skrzynię. Podejrzewam, że przy tym przebiegu, przy tym roczniku już trzeba będzie założyć sprzęgło nowe. Lampa powiedzieć, że jest cała, wcale nie jest cała, jest, są po, że jest tylko wyciągnięta, są pourywane uchwyty, a więc dodatkowe koszty dochodzą, pęknięte nadkole i serwis, który się okazał na miejscu, które to auto posiada, do stu dwudziestu dwóch tysięcy. Jest to serwis prywatny K F Z, a serwis oryginalny Volkswagena jest tylko do trzydziestu siedmiu tysięcy, więc dalsze potwierdzenie przebiegu samochodu jest niemożliwe, ponieważ nie był serwisowany w A S O, do tego jest tylko <laughs> tradycyjnie jeden ostatni T I F przy stu dziesięciu tysiącach z zeszłego roku. Także, także, no powiem szczerze, przelicząc koszt auta plus naprawę auta plus zrobienie blacharki, em, zrobienie tam innych jeszcze rzeczy, tak i tak dalej, no to cena wyjdzie identyczna jak w Polsce. I na samym końcu mam Astrę, trójkę, jeden osiem silnik, bardzo fajne auto, ale jak widzicie od dołu. Z zewnątrz powiem krótko, elementy wszystkie oryginalne, ale na każdym elemencie purchle, wgnioty to będzie widać, ale od spodu jeszcze nie widziałem takiej Astry, po prostu to jest tragedia i to auto jest z północy, więc nie wiem, czy ono pływało, czy co. No wszystko, sanki, progi, w podłodze dziury, tylna belka, e, wahacze, no wszystko jest po prostu nie jest zardzewiałe, tylko skorodowane, tam po dotknięciu, słuchajcie, ręką to się e, dosłownie sypało z tego samochodu. Oczywiście w środku też jeszcze palone żółć na siedzeniach, po prostu smród od papierosów niesamowity. No i auto, za auto chcieli, słuchajcie, trzy tysiące złotych, dwa tysiące ósmy na dziewiąty rok, no purchle na wszystkich tych, oczywiście tego nie widać, bo zdjęcia przykurzone, na miejscu to dopiero wszystko wyszło, na każdym elemencie jakaś gniota, praktycznie sześć, pięć sześć elementów do malowania. Już nie wspomnę o tej podłodze, jeszcze widziałem Astry początkowo z dwa tysiące czwartego roku, nawet spod Bawarii, gdzie sypią solą, żadna nie wyglądała tak jak ta. Także po prostu tragedia. Także takie cztery auta były, to auto akurat stało w Essen, ja stacjonuję w Dortmundzie, jak przyjeżdżam, więc bardzo blisko, więc też podjechałem i tak dalej, także no szroty, no szroty, nieopłacalne po prostu, nie ma tragedii, ale zakupy nieopłacalne. A także nie wszystko piękne, fajne i kolorowe i widzicie, jeżeli to tak jest, mielibyście jechać w ciemną takie samochody, ileś tam set kilometrów, czy nawet tysiąc, nie mając informacji, no to przyjechalibyście na miejsce, no i moglibyście się zdziwić, że nie wszystko jest takie fajne, a po przeliczeniu takie auto jest mało warte, gówniane za przeproszeniem, a wyjdzie jeszcze więcej niż w Polsce. Dzięki serdeczne i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, hej!